W Stanach już jest taka szkoła, która jest AI first, czyli uczą po prostu, uczy sztuczna inteligencja, a model nauczyciela przechodzi z takiego źródła wiedzy na mentora, taki mentoring, i szkoła ta osiągnęła no, wybitne wyniki. Tacy uczniowie, którzy byli w drugim decylu uczniów, w drugim centylu, awansowali na przykład do 90 centyla najlepszych uczniów, więc mocno poprawiło to jakość nauczania. Zresztą sztuczna inteligencja jest do tego świetna, bo ona ci jest w stanie wytłumaczyć wszystko w taki sposób, jak ty to chcesz zrozumieć. A nauczyciel zazwyczaj po prostu potrafi spojrzeć może z kilku kątów, może dobry nauczyciel z większej liczby kątów, natomiast sztuczna inteligencja dostosuje się do tego, w jaki sposób ty myślisz i użyje takich analogii, które do ciebie najlepiej trafiają, więc o ile szkoła mądrze to wdroży, to będzie na tym korzystać, bo jeżeli będziemy dążyć do tego, żeby zakazywać, żeby ludzie nie korzystali z tego jako narzędzie do kopiowania, to można to wykorzystać w dobrym celu i myślę, że w nauce bardzo mogłaby ona pomóc.
No dokładnie, Damian, tym bardziej, że ChatGPT już teraz pamięta naszą historię konwersacji, jest w stanie w jakiś sposób modelować nas. Ty pokazywałeś w tym programie kilka funkcji, opowiedz mi o mnie, co wiesz na mój temat, więc potencjalnie jak uczeń wejdzie w ten system i AI, ChatGPT czy jakikolwiek system będzie do tego skonfigurowany, będzie znał poziom ucznia, będzie znał jego problemy, będzie wiedział, czy ma, nie wiem, dysortografię, dysleksję, czy inne wyzwania, z którymi musi sobie poradzić, gdzie jest na tej ścieżce, powiedzmy, jakiegoś programu edukacyjnego.